Hej, cześć, witajcie w dzisiejszym materiale na kanale. Powrót do C S A w moim wykonaniu.
Zajebałem konektor.
Jest ekipka, jesteśmy w pięciu, powrót po dłuższej przerwie. Zaczynamy. Pierwsza mapka to Mirage.
Dżungla.
Idę na, na midę z bombą.
Jest y, konektor, przy konektorze jest. Dwóch! Po głowie jeden.
B, B, B.
Idziemy B.
Dawajcie.
B pusto.
Dawaj, dawaj, ogień, ogień.
Macie smoka na konektor?
O!
Nie zabijaj. Chodźmy przypilnuj kuchnię.
Schody.
Plantuję na, plantuję na shorta.
On był jeszcze gdzieś tutaj drugi, wiesz?
Dżungla chyba gdzieś tam.
Ucieka do C T.
Ja.
Idę dobrze. Normalnie. A ja...
<laughs>
Aaa, dobre.
Ty patrz, ciekawe czy pamiętam jeszcze na C T.
Na pewno.
Coś rzuciłem, a nie wiem gdzie.
Rozpętał.
Obity.
Cio, cio!
Pod oknem jeden.
Cio.
Kon. O kurwa!
Jeszcze jeden jest obity, nie?
Po bombę leci.
Ostatni.
Aj!
Było kurwa blisko.
Ole!
pięćdziesiąt sześć mu dałem.
Ajajaj, ten był obity?
Mhm.
Cholera, sorry.
Jest mida, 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 mida.
Dojechał rampę, nie żyje.
Czy tak, jak się sprzedał.
Short, short jeden.
Skuty mnie sprzedał. Zamykajcie, zamykajcie.
Leży A, leży A.
Dobra, dawaj góra, góra, dawaj góra, dawaj góra.
Zajebiście, Marek.
Patrzę C T, ale nie mam, nie mam smoka.
Jest kuchnia.
Dobra, dawaj, dawaj, wita, wita, dawaj tę bombę.
Ostatni, tak?
Ostatni, no.
Wyskoczył. Pod schoda. Tak jest.
Nawet testów mu nie musiałem robić.
Jest short.
Milan.
Leży short.
Mid, czuję, że mid.
Wszystko przez Milana.
Palę C T.
Jest jeszcze jeden na shorcie. Ladder może być.
Tak?
Short, rudy.
Pomagam, pomagam. Dobra.
Nice.
Idziemy B, idziemy B, jazda, jazda,
Brawo.
Dawaj szybko.
jazda.
Fleszuję górą.
Jazda. Milan, zachodź od mida, dawaj rotację.
Na apsy.
Ale go spalił.
Ja pierdzielę.
Oho, sorry.
Kiedy był okno, więc dżungla, kuchnia może iść. Short podchodzi. Short ze smokiem, nasz rudy.
Może być plecy, czy nie?
Może być. Jest short jeden.
Aj, plecy! Na apsy jest.
Ale nie rozbroi tego,
Dobrze, dobrze.
Nie defują.
zajebiście, nice, nice.
Nie, no ja dałem dupy, bo ja się zapytałem, czy może być plecy. Ty powiedziałeś, że może i w ogóle tam nie spojrzałem.
Dzięki, Marek, jesteś wspaniały. Fucking hell.
Pokaż mi go, a mi nie pokaże konta, jak streamuję chyba.
Ja. Przepraszam. To jakaś wbita B, czy coś?
Utopiła go papa.
Czy, czy na spokojnie?
Jaka wita B.
Chyba niezła beczka.
Jazda. Jazda, jazda, nie ma co. Tak mam O kurwa, ja mam bombę.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie mam.
Kuchnia, kuchnia, kuchnia. Obite. Kuchnia low.
Po głowie! Mhm.
Dwóch kuchnia low.
Jeden po głowie, po M C. dziesięć.
Ojej.
Przepraszam.
Rampa był.
Palę dżunglę. Jest dżungla.
Rampa, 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 A, rampa, A.
Leży dżungla. Ostatni rampa, tak?
Tak.
Ma pakę?
Tak.
Czekaj, pikniemy razem.
Jest rampa.
Ładnie.
Masz jakiegoś flesza? To mi piknął na schody.
Nie, nie, nie.
Druga ninja.
I o, cztery A.
cztery K?
Konektor, konektor i schody był i dżungla.
No bo A dojechał, to znaczy B dojechał.
Short gdzieś, short. Short A W P. Plantuję na apsy. Możemy mieć plecy.
Jest short.
Masz zajęte?
Jest czysto. Nie wiem, gdzie jest drugi.
Jest y, jeden short.
Ja! Przepraszam, short A W P.
Cii. Gdzie on jest?
Apsy. Sorry, kurwa, jakie apsy.
Dobra.
Ja, jadą A. Jadą A. Przynajmniej jeden.
Brawo.
Pierdolona farci.
Kąsnął go, no.
Pięknie.
Farci. Ej, dobra, mamy dziewięć.
Biegnę, biegnę. Brawo.
Brawo, zajebiście. Elegant.
Zajebiście, pany.
<laughs>
Dojeżdżasz, Milan?
A może.
Flash idzie, uważaj.
Rampa.
Wyjechał.
Mm. A gdzie ty byłeś?
Jeszcze jeden. Jeszcze apsy, apsy. Poczekaj, nie, nie pikuj, nie pikuj.
Rampa.
Był jeden top.
Leży.
Rampa jeszcze.
Jeden był top.
Kanapka.
To macie, dobra.
Leży.
I ostatni rampa.
Nie ma go top.
No.
Nice, nice, zajebiście. Nie udało się. Dobra.
Jest coś, jakiś flash na midzie, czy, czy to nasz?
Jest ups.
Mid czysty.
Jest, apsy. Dostał nejda. Leży.
Rampa.
Oj, dwóch, trzech co najmniej. Jest jeszcze rampa. I apsy, tak?
Pałac.
Ostatni.
Dobrze.
Brawo.
Marek od razu dwudziechę za...
W formie, kurwa, młody
Gdzie idziesz to A W P?
Ale tak często jest, że po długim czasie jak nie grasz, to...
Tak, jest lepiej, bo jesteś świeży.
Bo masz głód gry, nie? Masz głód gry.
Tak, ja zagram mida z Connecta, wiesz?
Raszuję!
Ja pierdolę, nikt nie widział.
Wyszli dwóch zakręt.
Wyszedł, kurwa!
Oj, dwóch, dwóch zakręt. Dwóch mid.
Oh.
Ja jestem low. Odpuściłem mida.
Patrzę.
Ej, konektor, co jest?
No mówiłem.
Nikt nie patrzy, konektor. Dwóch w dżungli, kurwa, stoicie, po co?
Zablokowałem się.
Mid.
Idę.
To.
Pałac, paca, paca.
Brawo.
Kur...
Dawaj, Marek, dawaj, masz go, kurwa. Uciekaj już, przestraszył się ciebie. Dobry Maras.
No.
Formacja żółw.
Patrz pałac ktoś z tyłu.
Ja złapię A. Tutaj, od Connecta.
No.
Jest e, side A już.
No.
Chowaj się, Maras, chowaj.
Może być okno, nie? Uważaj.
Dżungla.
Dawaj. Dzięki za dzisiejszy odcinek. Myślę, że powrót do C S A wypadł naprawdę fajnie. Dobry wynik, zwycięstwo drużyny i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!